Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rayman Legends. Dzisiaj pozostały nam w rozdziale Małaki w Tarapatach tylko 3 poziomy, a wszystkie są tak jakby poziomami specjalnymi. Zaczynajmy! I przez to, że są specjalne, są trudniejsze. Dlatego mam też nadzieję, iż nie skończy się to tak jak ostatnio w odcinku trzecim. Tam troszeczkę walka ze smokiem poszła nie tak jak miała pójść. Tak troszkę za długo, za dużo czasu zajęła, co ja mówię. Nie! Ratujemy wszystkie małaki. A na pewno jest... Tu musimy zebrać wszystkie trzy. Uratować znaczy się. Oby tam nic nie było. Gdyż do drugiego poziomu specjalnego brakuje... Właśnie... Jak to... Aha, dobra. To chyba poza nagraniem się jeszcze zrobi. Tylko że nie mam pomysłu, jak tam trzeba było to zrobić. Chyba że skoczyć tak tam. Chyba tak. No to chyba się tym zajmę w czasie cięcia. Bo no, brakuje jednego małaka do kolejnego poziomu specjalnego. No to dla was zapewne to będzie kilka sekund, dla mnie już nie. Witam was więc po cięciu i już jest małaków 60 uratowanych. Zatem właśnie trzeba mieć 60, by ten poziom móc przechodzić. A on będzie jeszcze trudniejszy. Niestety. Ale naprawdę, oby nie było cięć. Zaczyna się tak samo. Choć jak się zaczyna tak samo, jak ten poprzedni, który był, no, łatwy. Aha. Dobra. Trzeba wiedzieć jeszcze, co działa w tej grze.
A, nie. Brawo ja. Dalej nie umiem w to grać. Dobra, powoli to robię. A! Ledwo co tam się udało. Dobra, małak pierwszy uratowany. Co z tego, że małak uratowany? Jak się skuja. I nie jest uratowany. Nie. Tak nie będzie. Ratujemy wszystkie małaki. Tylko tu musi być gdzieś checkpoint. Tak jakby w sumie checkpoint. Więc chyba już tu powinien być, ale tam w sumie nie wiem. Aha, nie. Dobra. To się wytnie. Serio nie ma checkpointu jeszcze? Uuu. No to w sumie nie jest dobrze, niedobrze. Oczywiście w złym momencie. Więc po raz chyba czwarty. To samo. A to jest łatwe jeszcze. Ale nie, po co umieć coś takiego przejść? A, dobra. Nieważne. Trudno, że tam był małak. A no w sumie dobra. Jak już... Dobra, nie. Ta gra jest za trudna. A szczególnie jak jeszcze trzeba coś do niej mówić. W sensie... Do widowni. Widzimy się za chwilę. Jestem z powrotem. Udało się A, to była końcówka sama. Serio. W sumie i tak dobrze, że było cięcie. Chyba jeszcze 4 razy próbowałem to zrobić.
Ale dobrze, został już tylko jeden poziom. Bardzo się z tego cieszę. Jeden poziom został. Tak, pamiętam, że są zdrapki. One będą na koniec odcinka. No, to chyba najlepszy poziom w tym obrazie. Nawet wczytywanie nie trwało długo, no. To bardzo dobrze. No, biegnij, dobra. To jest bas czy co? Ja tam się w sumie na muzyce nie znam. W sumie ja tu nie wiem, czemu się nie odzywam. Może by było słychać muzykę. Tę pseudo-muzykę. Ale ten poziom jest o wiele łatwiejszy. To jest pewne. Chyba. No może do tego momentu był łatwiejszy. I no dalej w sumie jest łatwy. To końcówka czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. A tu nic nie widać. I już powinien być koniec. Poziom muzyczny zaliczony. Więc chyba już ogólnie cały obraz przeszliśmy. I jeszcze osiągnięcie wpadło.
Co to jest? Zanim tam dojdziemy, to jeszcze zostaje... To jeszcze dużo czasu. Są jeszcze tutaj trzy poziomy. Nie, trzy obrazy z poziomami. Zanim przejdziemy do ostatniego. No, ale tak jak mówiłem, odcinek byłby chyba za krótki. Moment. Chyba tak, dokładnie, byłby za krótki. A zostały jeszcze zdrapki, a jest ich dużo. Lumy. Szczerze, niezbyt ciekawe stworzenie. Małak byłby chyba lepszy. Albo obraz Back to Origins. Znowu lumy. Zwierzaczek. Obraz, kolejny poziom. Będzie co nagrywać, będzie. Znów stworzenie. I jeszcze raz. Połowa tych zdrapek jest już otworzona. No już ponad połowa. I znowu też lumy. Wreszcie małak. Czyli w sumie jedna z niewielu ciekawych opcji tutaj. Obraz też jest dobry. Ale lumy i stworzenia szczerze chyba nie. Lumy są potrzebne tylko po to, by mieć jakieś tam dodatkowe postacie. A stworzenia dają lumy z pewnym czasem. Z pewnym czy po pewnym. I ostatnia zdrapka. Stworzenie czy lumy? Oby... Dobra. 3, 4. Stworzenie. Więc nie jest w sumie aż tak źle. To zobaczyć te stworzenia jeszcze możemy.
Jeden. Trzeci. To wygląda jak kanapka, jak tost. Każdego dnia to ma niby dawać lumy. A to ja nie będę tak często w Raymanie niestety. A tak poza... No więc ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka. A, zanim jeszcze skończymy. Ocencie film i udostępnijcie znajomym. Dopiero teraz się pożegnam. Cześć!